Szczęść Boże!
Dzień dobry wszystkim.
Jak widzicie, ja się uszykowałam na nagranie dzisiaj o fladze państwowej, a jednak wyszło inaczej.
Bo ja się uszykowałam inaczej.
Wiecie co, bo doszłyśmy do wniosku, że o fladze państwowej dużo osób będzie dzisiaj pewnie mówiło, tego 2 maja. A my miałyśmy takie spotkanie i porozmawiałyśmy z pewną młodą dziewczyną, która się nie uważa za młodą i tak doszłyśmy do wniosku, że rozważymy, co to jest młodość, tak, co to jest młodość, a co to jest starość i jak bardzo, ja stawiam tezę, jak bardzo jest to pojęcie względne, są to pojęcia względne.
<laughs> Że ten temat dzisiejszy będzie zupełnie inny. To znaczy ja myślę, że to zależy też od punktu wyjścia, tak? Od tego, z jakiego środowiska się wywodzimy, jakich ludzi spotkaliśmy po drodze, jacy ludzie nam podali rękę, a jacy nas przygnębili, czy jakby oszukali, czy źle potraktowali, czy po prostu powiedzieli, że jesteś stara, czy jakaś tam, chociaż stara nie byłaś, tak?
Oszukali? Wcale stara nie byłaś. A to ty tak miałaś, że stara pierwiastka byłaś.
<laughs>
<laughs> 20 ile? 4 lata? 25? Stara pierwiastka?
No, ale to zupełnie coś innego.
Ale no nie, no wiesz, no po określenie stara, młoda, tak?
No tak, tak, no tak, no tak.
A dzisiaj przyjdzie ci 30-latka do porodu i powiedzą, jaka młoda.
Tak.
Czy nie?
Nie, tak, tak. No faktycznie, bo zupełnie zapomniałam o tym.
Wiesz, no zobacz. A czekaj, czekaj, bo może ktoś nie wiedzieć, co to jest pierwiastka.
No kobieta, która pierwszy poród, tak?
Wyprostuj się. Kręgosłupik.
I po prostu tak. Śmieli się ze mnie, że jestem stara pierwiastka, chociaż miałam 23 lata. Jak urodziłam, no, znaczy nie, jak urodziłam, miałam 25 oczywiście, tak to już myślę sobie, matko.
A 23 lata miałaś, jak byłaś w ciąży, a 25 urodziłaś?
<laughs> Nie.
Dobra, jestem... Coś z tą matematyką się...
20, chciałam powiedzieć, że 23 lata jak się chichotali ze mnie, tak, że taka stara pierwiastka i w ogóle kiedy będę rodziła.
Że będzie.
Tak.
No.
No, ale dzisiaj to jest <laughs> zupełnie, myślę, że co ja 2 lata w ciąży chodziłam.
To byłabym dużo przenoszoną ciążą.
<laughs> No, a dzisiaj po prostu 25 lat to dziewczyny sobie dopiero rozeznają, co chcą w życiu robić i jest to fajne, tak. Dzisiaj mogę powiedzieć, że trochę zazdroszczę, że ten wiek mi gdzieś tam uciekł, przeleciał i mam już tyle lat, ale czy ja się czuję stara? Czasami tak, jak mi coś dokucza, jak mi ktoś dokucza, jak sobie nie mogę dać rady, ale tak naprawdę chyba nie, ja jestem teraz szczęśliwa.
A ja to wiecie co, tak, to cały czas się czuję jak nastolatka. Bardzo dużo z młodzieżą, więc cały czas się czuję jak nastolatka. I ostatnio bardzo przypomina mi o wieku moja przybrana córcia, czyli Martuncię pozdrawiamy, którą znacie.
Bo jak sobie policzę, że rzeczywiście mogłaby być fizycznie moją córką, to myślę, trochę stara jestem. I tak jak ostatnio byłam u niej w akademiku, to tak na początek się czułam stara. Impreza za ścianą, czułam się stara. Ale jak wychodziłyśmy i pani powiedziała do nas, czekaj, jak to, ja ci mówię, no to dobrego dnia, laleczki, to myślę, o nie, jednak jestem jeszcze młoda, jeszcze się wpisuję w tę młodzież.
Laleczki.
Więc to jest pojęcie względne. I młodość, i starość.
Tak, i spotkałyśmy wczoraj dziewczynę naprawdę ładną, ładną, młodą, dla mnie młodą i uważam, że taka jest.
Szczupłą, taką laseczkę, no.
Tak, fantastyczna, która ma dwójkę dzieci, no małych dzieci. Ale ja już nie mogłam słuchać, ja mówię, ach, już jestem stara. Ja mówię, jesteś przepiękną kobietą, tak? To jest dopiero, no co to znaczy stary? No stary można,
No bo nie urodziła przed 30, tylko po 30, to znaczy, że już jako babcia będzie chodziła do szkoły na wywiadówki. No ludzie, no.
no ale czasami ktoś wygląda jak babcia mając 30 lat, tak? Bo kobieta nie zadba o siebie, bo właśnie jest zrezygnowana, bo i mężczyzna tak, i to i ktoś po prostu podstawi nogę, że tak powiem, w cudzysłowie oczywiście, i człowiek myśli sobie faktycznie, już jestem do niczego, już jestem stara, a to nieprawda.
Ale ile razy mężczyzna nie zadba też o siebie, bo to niekoniecznie musi być... Już się będę robić na babcię, już będę robić tą...
Tak.
Czekaj, jaka to jest fryzura babciowa?
Trwała. Nie.
Trwałe, krótkie, tak? To jest babciowa?
No ja nie wiem, czy taka, bo mi się na przykład taka podoba i zawsze mi się taka <laughs> podoba.
Ale tobie to się afro podobało.
Tak, afro mi się podobało, ale podoba mi się. Jak ktoś ma fajnie zrobione, to dlaczego nie? Ale co to znaczy stary? Myślę, że to jest względne pojęcie, tak?
I że to jest stan ducha, ja bym tak powiedziała.
Myślę tak. Ja myślę i myślę, ciągle powtarzam, że myślę, ale tak sobie pomyślałam.
Można być całe życie... Cogito ergo sum. Myślę, więc jestem.
Tak sobie pomyślałam o takiej mojej misi świętej pamięci, która nigdy się nie przyznawała, ile ma lat, a zawsze czuła się młodo. I mówiła, wiesz, Aniu, to, że ja mam zmarszczki, to po prostu mam taką urodę. <laughs> Tak, prawda?
No, tak.
I miała poczucie humoru i naprawdę razem z mężem zresztą obydwoje nie żyją, czym bardzo ubolewam z tego powodu, bo kochałam ich bardzo.
No trochę jak córkę cię traktowali, prawda?
Tak, tak.
I mnie jak wnuczkę.
No i oni nigdy nie byli starzy. Zawsze potrafili opowiadać swoje rzeczy od lat młodych, jak się pięknie bawili, jak byli o siebie zazdrośni, jak razem działali w rajdach samochodowych.
Czekaj, ale bo to Zdzichu gonił jakiegoś absztyfikanta misi po placu, po rynku i kopał go po tyłku?
<laughs> Tak, bo się czepił żony, tak.
Tak, no.
No po prostu, co moje to nie rusz, ale to nie w tym rzecz. Ale mówię, że oni właśnie tak do śmierci byli młodzi, naprawdę.
A niektórzy właśnie
A niektórzy ledwo wyjdą ze szkoły, to już są starzy.
tak, już trzeba się przebrać, już trzeba być poważną kobietą, już trzeba być poważnym mężczyzną, trzeba być eleganckim mężczyzną od urodzenia.
Eleganckim, a nie starym.
Tak.
To jest też różnica elegancką kobietą, a nie starą.
Dokładnie. Jak mój szef.
No.
On był zawsze młody.
Tak, to mówimy o doktorze Rejdychu. Tak, on był zawsze młody i zawsze przystojny, zawsze dobrze ubrany.
Tak. Wyprostowany, ubrany
Tak, właśnie. <clears throat> Szarmancki, tak.
i szarmancki.
Po prostu z kindersztubą.
Tak.
Mężczyzna z kindersztubą.
I mimo tego, że miał 90 lat, to mówił: Aniu, ja uwielbiam chodzić do restauracji. Ja się tam dobrze czuję.
Ale Haneczko, mimo tego, że miał 90 lat, to większość pań za nim się oglądała na ulicy.
Pewnie sama się oglądałam.
No.
<laughs> Nie tylko na ulicy.
Bo będę powtarzać, po prostu wiek, starość i młodość jest stanem ducha.
Zawsze. No bo był to człowiek, na którego można było zawiesić oko.
No ale to też wynikało właśnie z jego postawy wewnętrznej, z tego czegoś, co miał w sobie i to wychodziło na zewnątrz, więc znowu teraz to kto jest młody według Ciebie?
Tak. Ja myślę, że to tak w duchu, tak? Jak człowiekowi nic nie dolega. Dziękujmy Bogu. Na przykład ja dziękuję, że jestem w miarę zdrowa. Tak wiadomo, że człowiekowi dolega, że mam problem z chodzeniem, że coś tam jeszcze, ale jak sobie pomyślę, nie, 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 nie możesz się, Hanka, poddawać temu, tak? I myślę, nie możesz wyjść z łóżka i iść na ulicę, bo <laughs> ja nie mówię, że wiesz, po prostu, tak?
No nie. No nie.
I mi się chce żyć wtedy, jak mam dobry humor, jak nic mi nie dolega. A dzień zaczynam od ilości tam tabletek, ciachu, ciachu, tableteczki sobie <laughs> zażyję, prysznic jest, ubiorę się, idę na spacer, wsiadam w samochód. I bardzo dobrze się czuję w towarzystwie młodych osób. I fajnie, ponieważ ja tak myślę, że one też się czują dobrze w moim towarzystwie. Myślę, że jestem odpowiedzialna za to, co mówię, bo tak odczuwam.
A jak się nie zgadzacie z tym, to możecie napisać w komentarzach. A w takim razie co uważasz, że... A dobra, to ja najpierw powiem, co uważam za młodość, a za chwilę, bo to teraz o młodości mówiliśmy, co nie?
No.
Ja to jestem tym dziwnym pokoleniem, wiecie, raczej w tym dziwnym wieku, że dla tych najmłodszych mogę być już stara, dla waszego pokolenia jeszcze młoda i w zasadzie ja o sobie bardzo lubię mówić dziewczynka. Dziewczynka, nie kobieta, a dziewczynka i się czuję dziewczynką cały czas. I jeżeli słyszę od moich rówieśnic, że stara jestem już to, już tamto, no dobra, może i człowiek nie ma takiej kondycji, może i ten kręgosłup trochę boli, ale ja tam się czuję cały czas młoda i cały czas na te 15 lat. Fakt faktem właśnie jak spojrzałam w lustro i tak z tą młodzieżą ostatnio, to myślę, Co tu zrobić, żeby człowiek jeszcze wyglądał? Sobie kupiłam mu spodnie dwukolorowe, żeby się po prostu człowiek, mówię, takie brzydkie są, że nie wiadomo co, ale są tak inne, że chętnie je założę, żeby właśnie sobie też pokazać, że nie skapciałam i że nie będę nosiła garsonek, bo ich nie lubię. I nigdy nie lubiłam i wyglądam jak przebieraniec.
Zawsze lubiłam garsonki.
Ty lubiłaś, no i też od młodości, prawda, garsoneczki były, które mi się nigdy nie podobały.
Tak.
Zawsze jak te guziczki tutaj mamusia zakładała guziczkowe rzeczy, to ja myślę, jak ja nie lubię guzików, po prostu.
Uwielbiam.
Ale wiecie, ale to też chodzi o to właśnie, żeby być sobą, żeby nie próbować na siłę kombinować, że a to jest dla starszych, to jest dla młodszych, bo ja za to mam tak z perfumami. Ja od bardzo młodego wieku lubię te perfumy, co zawsze mówiono, że są dla starszych pań.
Co to znaczy?
Właśnie, co to znaczy dla starszych pań? Bo ja miałam 20 lat i one mi się tak spodobały, że do tej pory mi się podobają i co, i dorastam do tych perfum? No nie. Po prostu jest to zapach, który mi się podoba i pasuje do mojego charakteru. Ja nie jestem starsza pani, ani 20 lat mając nie byłam starsza, dlatego będziemy powtarzać pewnie, że to są pojęcia względne.
Tak. Ale ja myślę właśnie tak, jak mówisz, że w każdym wieku ten wiek wygląda inaczej. Bo pamiętam takie moje wspomnienie, jak miałam dyżur i czekaliśmy na rok 2000.
Mhm. Mhm. Mhm.
I myślę sobie, tak obliczałam, ile ja to będę miała lat w tym właśnie roku. Myślę, jej, jaka ja będę stara. Ale jak przyszedł ten rok i miałam dyżur i faktycznie miałam tyle lat, to się czułam taka młoda <laughs> i myślę
No przepraszam, to byłaś w moim wieku.
sobie, nie, jak ja mogłam myśleć kiedyś, że ja będę stara?
Tak jak liczę.
Przecież ja wcale nie jestem stara.
Nie, no to ja myślałam, że w 2000 roku będę taka dorosła. Bo będę miała 21.
No właśnie.
No a to gdzie to człowiek taki gówniarz jest te 21 lat?
No. A ja właśnie tak myślałam ileś tam, że będę stara, może nie dożyję, myślę, taka już stara będę.
To takie nieopierzone jeszcze.
Bo to też zależy od środowiska, tak jak cię traktują.
Mhm.
No nie wiem.
A czekaj, a teraz o młodości to od razu tak płynnie przeszłyśmy do starości.
Nie, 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 to możemy mówić raczej o młodości.
Hmm?
No tak po prostu pomyślałam sobie.
No ale czym jest starość? No że czasem ktoś się czuje... Zobacz, miewamy takie osoby, tu nie będziemy wytykać kogo, które od zawsze są stare. Odkąd człowiek pamięta, są stare. To mi się kręci. Że na przykład miała ta osoba, tak, 40 lat była stara, później miała 50 była stara, miała 60 była stara.
Tak, dla nas, tak. No może niektórzy mają taką urodę, tak?
Też w tę stronę bywa.
Na przykład było parę osób takich, których poznałam
Mhm.
I one już były dla mnie wiekowe. No fakt, że mając 20 lat ktoś ma. No a wtedy ta osoba miała 30 lat. Jak ja miałam 20 parę, to ta osoba miała 30. I ona dla mnie już była, no, wiekowa, tak?
Ale niektórzy tak się zachowują też.
Dojrzała. I też tak się zachowywała, tak.
Mhm.
I tak mijały te dziesiątki lat <laughs> i ona była taka sama.
Człowiek, no bo ten dystans się nie zmniejsza, chociaż ja widzę, że się zmniejsza, bo jest różnica między... A Marta cię będziemy obgadywać dzisiaj. Jest różnica teraz między mną a Martą, która też jest dorosłą już osobą, prawda? I ja jestem dorosłą osobą i inaczej jest, a inaczej jak się, załóżmy, spotkałyśmy 10 lat wcześniej, no to już ona była dziewczynką, a ja już byłam dorosłą osobą, prawda?
No
Więc mogła mnie odbierać za dużo starszą. Może ten dystans jednak się trochę zmienia, jak kogoś od dzieciaka poznajemy.
może tak, ale to nie mówimy teraz o zachowaniu tak naprawdę, tylko o wyglądzie. Poznajesz kogoś i wydaje...
Nie, o tym, o starości i młodości.
No i poznajesz i myślisz sobie, jaki on jest stary, czy ona, tak? Ale mija 20 lat i dochodzisz do wniosku w lustrze, że ja się zmieniłam, ale ta osoba się nie zmieniła. Ona jest taka sama, naprawdę.
Nie. Widzisz, a ty masz tak, a ja mam tak. Ja patrzę w lustro i myślę, ja się nie zmieniłam, ale wszyscy naokoło się tak postarzali.
<laughs> Nie.
Postarzeli, przepraszam. Ja to tak mam. Ja nie wiem, mi wiesz, tutaj no trochę fryzurę zmieniłam, oj, może trochę owal twarzy mógłby być taki bardziej, no ale ja się nie zmieniam, nie, to wszyscy naokoło się zmieniają.
Nie. Nie, to ja mam odwrotnie, Ja się bardzo zmieniłam i czasami ubolewam, że moje zewnętrzne <laughs> takie coś się zmieniło. Chociaż zaraz sobie myślę, nie no cóż, ale muszę się cieszyć, że mam to zdrowie, że mogę patrzeć jeszcze na siebie, że mogę iść do toalety sama, że mogę pojechać samochodem sama i to jest ta młodość, która nie daje się starości.
Ale wiesz, jeszcze wyszłyśmy od tej pierwszej, od tego, co nas zainspirowało, czyli od tego, że kiedyś tak naprawdę na tę dziewczyny stare panny, o tak można powiedzieć, mówiono starą panną, nazwano już 25-latka, a dzisiaj kobiety wychodzą za mąż i rodzą dzieci w wieku 40 lat i nikt na nie nie mówi, że są starymi pannami. Myślę więc, no chyba, że same sobie wymawiają taką rzecz, ale myślę, że też kulturowo po prostu coś się zmieniło.
No chyba, że one same tak mówią. No być może, że tak.
Że to jednak, no i też te zależności. Kiedyś stary facet, młoda dziewczyna, wszystko super, ale młoda dziewczyna, młody facet, stara babka, starsza babka, stara. Ona nie musiała być stara, ona mogła być 5 lat starsza czy 10 lat starsza. To oczywiście wielkie obruszenie było środowiska.
Środowisko, tak.
A teraz już raczej patrząc po mediach, też po świadectwach, które są u mnie w książkach, chociażby w drugiej części Zakochanych, To widać, że jednak coś się zmienia.
Środowisko. Jest to normalnością, tak? Bo dlaczego facet stary może mieć młodą kobietę, a starsza pani nie może mieć młodego mężczyznę?
Znaczy starsza mówimy relatywnie, tak?
Tak.
Starszy do młodszego i starszy do młodszej, starsza do młodszego.
No po prostu, no.
Więc to też trzeba patrzeć relatywnie akurat w tej kwestii. Tak jak rzadko kiedy jestem relatywistką, tak w tej kwestii patrzę relatywnie wobec jedno wobec drugiego, że naprawdę ta dziewczyna, która jest 10 lat starsza od chłopaka, który się w niej zakochał, może wyglądać i się czuć i być dużo fajniejszą partnerką na życie od tej, która jest 20 lat od niego młodsza.
No tak.
No.
Nie chcę się wypowiadać na ten temat. <laughs> No tak po prostu.
No. Nie, no bo nie będziemy obgadywać towarzystwa w mediach, bo to już się na tym Pudelek zajmuje, ale zastanawiamy się, co wy o tym myślicie, czyli co oznacza dla was starość, co oznacza dla was młodość, no i jak się czujecie?
No oprócz tego jeszcze jest nasz tam piesek, widzę, leży i tak patrzy i każdy mówi, jaki ładny szczeniaczek. I on ma taki wygląd młodego faceta, co nie?
No.
I nawet jak wchodzę do pana doktora weterynarii, to śmieją się, mówią, o, nasz szczeniak przyszedł. <laughs> Chociaż chłopina, tak, chociaż chłopina nie ma zębów, po prostu jest po operacji, nowotwór miał, ale radzi sobie i wygląda na szczęśliwego, zainteresowanego tym światem.
Znaczy on najstarszy z nas wszystkich jest. Chociaż znudziłyśmy go to chyba tym tematem, bo zasnął.
Nie, bo on jest po prostu zmęczony, był z mamusią na spacerku.
A, no dobrze, rozumiem.
<laughs>
To teraz czekamy na Wasze podpowiedzi, a o fladze nagramy za rok, jeżeli Pan Bóg da i świat będzie istniał. A czekamy na Wasze podpowiedzi, co dla Was oznacza właśnie starość, co dla Was oznacza młodość i na jaki czas. Znaczy, czy czujecie się starzy, czy młodzi? Coś chcesz jeszcze zapytać, żeby nam napisali?
Nie, dziękujemy, że byliście z nami w tym wiekowym, nie wiem, w tej wiekowej wycieczce.
Dziękujemy. <laughs> I ta wiekowa wycieczka też oprócz tego, że jest na 2 maja, 2 maja się widzimy, to przypominam, że to jest trzecia rocznica międzypokoleniówki.
<laughs> Ojej, jacy my młodzi.
<laughs> Załapałaś? To trzecia, mówię, dobrze mówię, trzecia, co nie? Trzecia rocznica. Czekaj.
2020?
No to trzecia rocznica. Trzecia rocznica międzypokoleniówki. Bardzo dziękujemy, że jesteście z nami i pozdrawiamy Was.
Jesteśmy z wami. Do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.